No to witam was bardzo serdecznie w God of War. Wracamy sobie do naszej serii, którą wcześniej żeśmy jakiś czas temu rozpoczęli. Czas ją kończyć, powrócić do naszego Atreusa i Kratosa. Dobra, zobaczmy co tak. Widzę, że gramy teraz Atreusem, naszym synkiem Kratosa, więc chodźmy tutaj za tą młodą dziewczyną, gdzie ona nas chce doprowadzić. A w zasadzie gdzie ona chce, żebyśmy za nią poszli.
Tola.
Wow.
O, nowe umiejętności. Zmysł łowcy jeden. Zwiększa moc ogłuszenia do ataków wręcz. Okej. Dobra, tylko tak. Gdzie są te umiejętności? Tu mamy łuk. Tu mamy zdolność łuku. Tutaj mamy umiejętności. Aha. Atreus. Wir walki, proszę bardzo. Faktycznie są nowe umiejętności. Mam tysiąc dwieście. A i to już mogę sobie, że tak powiem, wykupić. Tutaj co mamy? Skupiony strzał. Wyceluj, przytrzymaj długo, by jeszcze bardziej nowy strzał, co zwiększy i spowoduje odrzucenie wroga. Traf w głowę, by dokonać dodatkowe obrażenia. To może być fajne. To może być fajne. Weźmy to. I mamy jeszcze pięćset, siedemset P D, więc jeszcze na coś mnie stać. Tutaj. Wykonując unik. Aha, wykonując unik. Okej. A tutaj? Wciśnij R, by przyciągać się do wroga i wykonać mocny atak, zadając od efektu ochrony używanie runicznej strzały, to zmniejszenie do szybkich wrogów. Fajne, bierzemy. Trzeba wcisnąć R. Aha, w ten sposób. Okej. Dobrze. Co tutaj widzimy?
Tędy!
Ja lepiej pójdę swoją drogą.
<laughs>
Gdzie ja właściwie jestem? Byłem w takiej dziwnej mgle.
O, słyszałam, że w Utangardzie łatwo się zgubić, ale w Żelaznym Lesie nic ci nie grozi.
Dobra. O!
Jalfa!
Proszę bardzo. I alfa. A, ładna, ładna krainka, bardzo piękna grafika.
Gdzie ty nas prowadzisz, co? Koleżanko.
Wiesz, myślałem, że żelazny las nie istnieje.
Sprytne, co? Odyn nie będzie szukał lasu gigantów, jeśli nie wierzy w jego istnienie.
Las gigantów.
Niektórzy tak go nazywają. Albo nazywali.
Dobra, i co teraz? Jesteś po drugiej stronie, czyli musimy iść jakoś tędy. O. No proszę. O, jest trochę kaski. Troszkę pieniążków. Jest srebro. No tego srebra to naprawdę potrzebujemy. Na różne upgrade'y.
Co to?
Brosza.
Ogromna!
No pewnie.
Myślałem, że nie wszyscy giganci byli gigantyczni.
Mhm.
To czym się tu zajmujesz?
Maluję, zdobywam jedzenie, ratuję, co tylko się da.
Ale czemu czekałaś na mnie?
Ponieważ moim przeznaczeniem jest ujawnić ci twoje.
O! Proszę bardzo. Ujawnij nam przeznaczenie. Żużel.
Nie możecie nas zauważyć!
Oho! Piękne to było. Gdzie kolejni? Piękne.
Super. O kurde.
Załatwię to! Nieźle sobie radzisz z łukiem.
Nie widziałem, żeby ktoś tak walczył z Draugrem.
Jestem...
E, <laughs> dzięki.
Dzięki.
No nieźle.
A ty czym się wcześniej zajmowałeś?
Walką z Fimbulwinter. Właśnie. Tutaj też to dotarło? Wiesz o tym?
Pewnie.
Troszkę srebra. Troszkę rzemieślniczych materiałów.
Będę nad tobą, ale idź dalej w tym kierunku!
Mhm. O. Mamy skrzyneczkę. Taką rzadszą. <clears throat> Kute żelazo, drewno z, idla, z Idadairu i srebro. O.
Ja! Czy to kolczuga? Ciekawe, co powiedzieliby Brok i Sindri.
Kto?
O, to jakby moi wujkowie.
Koledzy, tak.
Jacy? Giganci z Midgardu są dziwni.
To krasnoludy.
Oho.
Jeszcze lepiej.
Nie sądziłem, że spotkam tu zmory.
Super. Dobra, tak, mogę iść chyba tędy. Nie. Tędy nigdzie nie pójdę. Zatem muszę iść tylko tędy. Roztrzaskana runa. Co my tu mamy? Nowy zwój z informacjami. Drzewo. Matka mówiła, że inne rasy dziewięciu światów patrzą na wszystko dookoła, jak ktoś, kto stoi w lesie, a dostrzega tylko poszczególne drzewa. Mieszkańcy światów, natura, czas czy przeznaczenie to dla nich osobne, niepowiązane elementy. Z nami jest inaczej. Jotunowie wiedzą, że to wszystko gałęzi jednego drzewa. Nie da się oddzielić miłości od przeznaczenia, czy choćby od trzepotu ptasich skrzydeł, nie uszkadzając przy tym całej rośliny. Może to dlatego w jej oczach nie było strachu, Gdy opowiadała o swojej ścieżce, o swojej nadchodzącej śmierci. Czasem ta myśl przynosi mi ukojenie. Wiem, że matka i ojciec byli gałęziami wielkiego drzewa, które nigdy nie przestanie rosnąć. Najczęściej jednak po prostu za nimi tęsknię. Okej.
Lubisz wszystko rozwalać?
Ojciec mnie tego... Wiesz co? Nieważne.
Czekaj, czekaj, bo teraz ja jestem gdzieś tu na górze. Aha, o, a to...
Widzisz coś, czego mógłbyś użyć?
Tak. Teraz widzę.
Niezły jesteś.
Dzięki! Chwilę, co?
Mówiłam, że nieźle sobie radzisz.
O, tak! No jasne.
Pięknie. Pięknie. No, niezła ta kolczuga. Brok i Sindri na pewno byliby zadowoleni, bo oni lubią takie rzeczy. O, sporo was tu.
Wyrwusa!
Pięknie.
Jak się czujesz?
Świetnie! Poznałem innego giganta.
Mhm.
I może zna moje przeznaczenie.
Co?
E, przepraszam. Cieszę się, że mogę z tobą rozmawiać.
<laughs> Dobra.
Legendarna skrzynka. Przywołuje widmowego. Co my tu mamy? Rozszalały koziorożec. Przywołuje widmowego koziorożca. Można go dosiąść i zaatakować na jego grzbiecie wrogów. O! O kurde. Weźmy to. Runiczne przywołanie. Jak to będzie działać? Aha, tutaj. Aha, prawy, dobra. Wykorzystamy to, zaraz zobaczymy, jak to będzie działać. Przetestujemy oczywiście. Tylko gdzie teraz?
A, tutaj, dobra. No to idziemy dalej.
Wszystko jest w najlepszym porządku. Trafiłem do magicznego lasu, który nie powinien istnieć. Rozmawiam z gigantką, która w dodatku jest... Ech.
<laughs> Atreus sobie przem- robi przemyśl, różne myśli go nachodzą. Głośno sobie myśli, proszę bardzo.
Hej, gdzie jesteś?
Tutaj!
No, słyszę cię, ale się nie widzę jeszcze. A, tam jesteś.
Wow!
Mam cię!
Dzięki. Dopiero się uczę, jak tu się poruszać. <laughs> Dokąd teraz?
Moja matka malowała wizję, przepowiednie. Powinieneś je zobaczyć.
Gdzie twoi rodzice?
Nie ma ich tu.
To znaczy, że...
Słuchaj, wiem, że masz dużo pytań, ale na to nie odpowiem. Dobrze?
Przepraszam.
Dobra, poczekaj, Angro Reba. Ja bym chciał tu sprawdzić. Chyba srebro. No, trzysta to dużo. O, o, o. O, surowa skóra. Element rzemieślniczy.
Lampki!
O kurde.
Pomogę! Powiedz kiedy!
Teraz.
Puszczaj! Załatwię to!
Dueradra!
Więcej ich!
Świetne. Piękne.
Jestem z tobą!
Nice. Świetnie.
Dobrze walczysz. Jak czempion, czy coś.
Hmm.
E, dzięki. E, ty też.
No, no, zobaczmy. Czy coś tu nam powypadało? No to akurat nie ma nic.
Pomożesz mi?
A, jasne.
Czekaj! Okej, teraz ty!
Wow.
To medalion Idiego. Ścigamy się?
<laughs> Co?
Leć!
E, dobra!
Naprawdę? Nic mam nadzieję, że nie pominę.
Mogę zwolnić!
O, szybka jesteś. Ale jesteśmy szybsi.
Tak!
Wow!
Kto pierwszy zeskoczy, wygrywa!
Zeskoczy? No. <laughs>
Dobra, wygrałaś.
Ale znałam już ścieżkę. To trochę nieuczciwe.
No, widać. Widać, że zdałaś ścieżkę.
Tatzelwurm!
Widziałem już takie.
O, o, o! Co my tu mamy?
Wiesz, jak je pokonać!
Przywołanie sokoła. Przytrzymaj, aby przyzywać duchownego sokoła Angrobody i wyzwolić potężną magię gigantów.
Zwykle nie dzieje się tu tak dużo.
Może to dar od bogów?
Przecież sam jesteś Bogiem.
A.
Mamy cię.
<laughs>
Złap to!
O kurde.
Załatwię to!
Dobre.
Jakbym kogoś tu słyszał. Pięknie. Co my tu mamy?
Jesteśmy blisko ołtarzy, na których mama spisywała wizję Groły.
Czekaj, Angroboda, ja bym chciał...
Dzięki temu nasze dziedzictwo miało szansę przetrwać, pomimo usilnych prób asów.
No, tu nic nie widzę. Lecimy dalej. A co my mamy z tej strony?
O wow!
<laughs> Zobaczysz dziś jeszcze mnóstwo omszałków.
Mam nadzieję.
No, troszkę srebra zawsze wpadnie. Roztrzaskana runa plus dziesięć. Unikatowy zasób. Z tych wiaderek właśnie bardzo dużo wypada fajnych, ciekawych rzeczy.
Czekaj!
Warto się rozglądać.
O.
To nie magia Vanów?
A od kogo się jej nauczyli?
Zaginione sanktuarium. Spotka się z Angrobodą przy ołtarzu. Angroboda. W żelaznym lesie żyje pewna dziewczyna, na imię jej Angroboda i ma tyle lat co ja. I tak jak ja jestem, jest gigantem, jest bardzo zabawna, maluje i przyjaźni się z tutejszymi wilkami. W życiu nie poznałem kogoś tak wyjątkowego jak ona. Mówi, że całe życie czekała, by mnie poznać, co brzmi niedorzecznie. Czuję ogromną presję, aby spełnić oczekiwania, jakie mam względem mnie. Chyba muszę się uspokoić i lepiej zrozumieć wszystko, co tu się dzieje, ale sprawy toczą się tak szybko.
Jesteśmy.
Obszar
Mieszkasz tu?
Mhm.
odkryty. Dom Angrobody.
Tędy.
O! Nieźle. Co to jest za malunek? Nie mogę tego tutaj nic z tym ani rozwalić, ani tego porozbijać.
Zobaczmy, co tutaj jest. Może nie będę się tak zapuszczał daleko. To wygląda, jakby to można było eksplorować. Nie, tam już nie pójdę. Tu chyba też dalej nie pójdę przez tą wodę, tak. No, idziemy do ciebie. A tutaj mamy się spotkać? Tak. Tylko z drugiej strony. Jeszcze zobaczmy tutaj. Duża lokacja, duża, bardzo duża. No dobra, to idziemy tam.
Czekaj, to mój ołtarz? Chciałem go zobaczyć.
Dla wielu gigantów poznanie własnej przyszłości jest czymś pięknym. Oczywiście w niektórych przypadkach trochę miesza im to w głowie. Gotów?
Tak, śmiało. I już to widziałem, zanim rozsypaliśmy prochy. Było na ścianie. Wszystko się wydarzyło, jak na malowidle. Ale to było zniszczone. O, to my. Co jest w worku? Hmm. Ciekawe, kto to. Chwila. N- nie. Nie. Niemożliwe. To się nie wydarzy.
O nie. Nie, nie, nie. Nie. To nieprawda. Ten żelazny las, nawet Utangard, to nie istnieje! Aaaa!
Loki! Hej, hej! Hej! Hej, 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 spokojnie! W porządku. Hej, będzie dobrze! Zobaczysz! Hej, spójrz na mnie! Hej, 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 hej! Hej, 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 spokojnie! Spokojnie! Już dobrze. Oddychaj. Hej, hej, wdech. Dobrze. W porządku. Widzisz, wszystko gra. Spokojnie. Wróć do mnie. W porządku, już dobrze.
Przepraszam. Nie wiem, co się stało.
Nie, nie przejmuj się. Zdarza się każdemu.
To? To? Serio każdemu?
No nie przemiana, ale każdy boi się przyszłości.
To nie może być moja przyszłość. Mam służyć Odynowi, a ojciec zginie. Nie ma mowy!
Ale nie ma żadnej innej możliwości, więc lepiej się z tym pogódź! O kurde, to nie było miłe. Słuchaj. To wszystko nieważne. Ta cała przyszłość. A nawet Loki. Jesteś gigantem. I najwyraźniej odkrywasz w sobie moce, których jeszcze nie rozumiesz. Przejdźmy się, chodź. Pomożesz mi w czymś, a ja cię nauczę. No wiesz, spraw gigantów. No chodź.
No kurde, nieźle, trzeba przyznać. Czy to naprawdę, że ojciec Atreusa Kratos by zginął? Zaginione sanktuarium. Pomóż Angrobrodzie w sprawie związanej z gigantami.
Loki, musisz mi pomóc.
A to co?
Masz, chodź za mną.
Dokąd idziemy?
Zbierzemy jedzenie, zasadzimy nasiona, dzień jak co dzień. Ale najpierw musisz kogoś poznać.
Ciekawe kogo.
Loki, oto Jalla.
Cześć, Jalla. Eee, miło cię poznać.
<laughs>
O rety. Niezła z niej bestia, co nie?
Wskakuj!
Serio? No dobra. Ale tą podróż odbędziemy sobie w następnym odcinku, a tymczasem dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia, cześć.